Masz dość ręcznego przepisywania danych z polis ubezpieczeniowych do systemu CRM? Czytnik Polis AI zasilany sztuczną inteligencją zrobi to za Ciebie. Nasze narzędzie działa dla wszystkich rodzajów ubezpieczeń i produktów finansowych. Automatycznie odczytuje dane z dokumentów i wprowadza je bezpośrednio do CRM-u. Szybko, dokładnie i z dbałością o porządek w bazie. Zanim cokolwiek zapisze, sprawdzi, czy polisa już istnieje. Dzięki temu nie masz duplikatów. Automatyzacje nie będą wysyłać podwójnych powiadomień, a raporty prowizyjne i statystyki sprzedaży będą zawsze rzetelne. Cały proces jest zgodny z RODO i realizowany w najwyższych standardach bezpieczeństwa. Efekt? Większa dokładność. AI eliminuje błędy, które pojawiają się przy ręcznym wpisywaniu. Automatyzacja procesów. Integracja z CRM pozwala od razu wykorzystać dane w obsłudze polis, wznowieniach czy raportowaniu. Lepsza efektywność pracy. Agenci i pracownicy biura mogą skupić się na sprzedaży i obsłudze klienta, zamiast na przepisywaniu. Oszczędność kosztów. Mniej czasu na pracę manualną i mniej błędów to niższe koszty operacyjne. Przetestuj czytnik Polis AI i wczytuj polisy w kilka sekund. Odzyskaj czas doradców.